Yo, siemano, z tej strony Maciek, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Mordeczki. Witam się z wami z mojego domku. Słuchajcie, na serwerze jest intruz i zaraz wam powiem, słuchajcie, co będziemy robić, a tak naprawdę to teraz muszę wam pokazać, bo słuchajcie, wbijam sobie na serwer, patrzę, jest intruz, o, myślę sobie, nie było, bo go kilka dni, słuchajcie, będzie jakaś impreza albo na pewno będzie ciekawie. Słuchajcie, yy, chodzę sobie po mieście, sprawdzam sobie, no bo jako, słuchajcie, że jestem prezydentem, to muszę tutaj ogarniać co jakiś czas całą naszą wioskę i patrzcie, słuchajcie, co on robi. On coś majstruje przy moim pomniku, słuchajcie, od, od razu włączyłem nagrywanie, żeby wam to pokazać, bo dzisiaj, słuchajcie, będziemy sobie do niego szli i składali mu uwagę, w sensie po prostu, słuchajcie, musimy to ogarnąć. Eee, coś czuję, że może, słuchajcie, naprawdę niezły syf się z tego zrobić, dlatego postanowiłem, że, słuchajcie, to nagramy. Mam nadzieję, że, słuchajcie, będzie dobrze, bo intruza nie było kilka dni u nas na serwerze, wy o tym wiecie, słuchajcie, bo były codziennie odcinki, codziennie live, ja wam o tym mówiłem, ale teraz wbił i od razu, słuchajcie, patrzcie, on zmienia. Co? Nie dość, że, słuchajcie, Irona zabrał, patrzcie, tam normalnie były bloki żelaza, to on dał jakąś brzozę i teraz jeszcze zamienia na jakąś kolorową pelerynę, co za, co za koleś, słuchajcie, no naprawdę, zaraz do niego idziemy, ogarniamy go, yy, może, słuchajcie, się uda, ale wy pamiętajcie, żeby oglądać odcinek do samego końca, bo inaczej się nie przekonacie, co się stało. Tak samo zasubskrybujcie kanał, bo macie codziennie live'a i codziennie odcinek, słuchajcie, tak, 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 tak jak powiedziałem, codziennie live'y, codziennie odcinki, więc warto zasubskrybować. Ja jestem yy, Maciochem Mikołajem, także mordo, zostawiaj suba, bo mamy świąteczne live'y i nie ma co przedłużać, mordy, nie ma co przedłużać, bo widzicie, on sobie lata przy moim posągu i po prostu go dewastuje. Słuchajcie, to nie jest dobra. To jest, mm, to jest posąg upamiętna, upamiętniający króla Maciocha, słuchajcie, z Maciochowa i ja nie pozwolę, żeby ktoś zrobił z nim cokolwiek. Także, panie intruzie, halo, czy pan mnie tutaj, halo, panie intruzie, słyszy mnie pan? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Nie.
Czy ty możesz mi powiedzieć, o co chodzi?
Nie.
Ale intruzie, chodź tu na dół, co ty robisz z moim pomnikiem? Chodź tu, ja nie, ja nie mogę z tobą pogadać, stary. Musimy to wyjaśnić, co, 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 co to w ogóle jest, co to chodzi? Stary, zostaw to T N T, odłóż to T N T, odłóż to T N T, dobrze ci radzę, intruzie, zejdź na dół. Natychmiast musisz zejść na dół, jestem prezydentem tego miasta i ja tutaj decyduję. O, bardzo ładnie. Co ty robisz? Zostaw tego zombiaka, przecież... Jedna... Nie, co ty robisz? Weź te zombiaki wywal, stary, ja nie mam zbroi, czy ty nie widzisz? Intruzie, stój! Stój, bo cię wpakuję do więzienia. Co ty robisz? Powiedz mi. Ej, słuchajcie, nie wiem, o co chodzi z intruzem. On w ogóle nie chce gadać, zrespił jakieś zombiaki. On naprawdę myśli, myśli...
Siemka.
Intruzie! Powiedz mi, o co tobie chodzi. Wbijasz po kilku dniach nieobecności na serwer i psujesz mój pomnik?
Bawię się. Nie.
To co robisz?
Nic.
Ale ty go psujesz, weź oddaj, no napraw go, przecież to jest pomnik upamiętniający króla Maciocha z Maciochowa Wielkiego. Co, co ty robisz? Co on robi? Chodź, zejdź tu na dół natychmiast, ale, ale to już, masz tu zejść, stary, ty będziesz karę za to płacił, będziesz w więzieniu siedział, jak, jak nie przestaniesz.
No schodzę.
W tym momencie masz przestać.
Przecież schodzę.
Na, ale teraz na dół! Masz to naprawić, słuchajcie, ja, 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 tak nie może być, to nie może być jakaś brzoza, musimy to szybko ogarnąć. Ja nie wierzę w tego intruza, słuchajcie, przez kilka dni był spokój, no to se postanowił wrócić. Człowieku, ty, czy ty jesteś normalny? Schodź tutaj na dół i idziemy do więzienia, ale najpierw to naprawisz.
Nie.
Co? Jak to? Jak to nie?
Nie.
Ale masz to... <laughs> Ja nie wytrzymam, nie słuchajcie, ja nie wytrzymam. Gościu, yy, będziesz płacił taką karę, tyle diamentów, że się nie wypłacisz do końca życia, plus idziemy do więzienia teraz. Ju, ma, natychmiast masz iść za mną. Bo inaczej dostaniesz bana na serwerze, no słuchajcie, ja nie wytrzymam z nim tutaj, muszę to naprawić szybko.
Mhm.
Co? On robi slajmy! O co mu chodzi? Gościu, co ty robisz? Co ty robisz? Gdzie ty jesteś? Zo- A nie, to nie są slajmy, to są gąbki. Okej, dobra, słuchajcie, już myślałem, że będziemy mieli tutaj plagę slime'ów w intruzie. Co ty robisz? Zejdź na dół natychmiast, idziemy do więzienia.
Daję slime boxy.
Ale chyba nie wydaje ci się, że ja, ja ci to od-, odpuszczę tak po prostu. Dewastowanie mojego pomnika.
Nie, to mój pomnik.
Co? Nie, słuchajcie, ja nie mogę, ja nie mogę z nim wytrzymać po prostu. Ja, ja, ja nie wiem, co zrobić, słuchajcie, ja jedyne co mogę zro-, mógłbym zrobić, to go... Stary, czy ty naprawdę chcesz zostać bana? Mordo. Mo co ty?
Le.
Co mnie bijesz, wariacie? Zostaw ten pomnik, nie dotykaj go nawet.
Dobrze ci radzę stąd iść, bo mnie zdenerwujesz.
Ale człowieku, idź stąd. O, o, zostaw ten pomnik, masz go nie dotykać. Znajdź sobie coś innego do zabawy. Weź sobie jakiś inny świat w ogóle. Jakieś inne miejsce chociaż na tym świecie sobie weź. Mordeczko, co to ma być w ogóle?
Tak, inne miejsce? Dobrze.
Jakie inne... O czym ty mówisz? Weź sobie odleć, słuchajcie, on chyba ucieka. Weź sobie odleć, stary. Ej, w ogóle mordy, co to jest? On popsuł totalnie pomnik. Ja to muszę, słuchajcie, naprawić szybko, jak to się tylko to zrobić. Ale ja, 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 ja nie wytrzymię, słuchajcie, z nim. Patrzcie, co on zrobił tych slimeboli i gdzie on poleciał w ogóle? Nie. Nie, nie. Co? Nie, słuchajcie, on... On rozwalił przecież mój basen na drzewie. On tam jest, słuchajcie, musimy do niego iść, nie. Słuchajcie, to się nie dzieje. To jest, słuchajcie, to jest na pewno, słuchajcie, yy, zły sen. <laughs> Ja, ja się, słuchajcie, na pewno obudzę zaraz i wszystko będzie w porządku, słuchajcie, nie jest możliwe, żeby jednak intruz po kilku dniach se wbił i najpierw psuł mój pomnik, a potem psuł mój dom. To jest, słuchajcie, nie, niemożliwe. Intruzie! Zejdź do mnie! Proszę, porozmawiajmy.
Ból, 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 ból.
Ale ja chcę z tobą tylko porozmawiać, intruzie, dlaczego taki jesteś? Jestem prezydentem tego miasta i masz się mnie słuchać, bo ja tutaj dowodzę.
Ból, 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 ból.
Czy ty to rozumiesz?
Nie. Nie.
Gdzie ty uciekłeś znowu? Ej, gdzie on uciekł? O nie! Słuchajcie, pół ser... <gasps> Pół serca mi zostało! Dobra, słuchajcie, teraz na spokojnie gonimy go, gonimy, słuchajcie, nie możemy go spuścić z oczu nawet na sekundę, bo on, słuchajcie, wtedy będzie w ogóle robił wszystko, co chce. Intruzie, masz stać w tym miejscu. Zostań w tym miejscu. Czy ty się możesz zatrzymać? Co ty robisz? Co ty robisz?
Nie.
Wbijasz na serwer i se psujesz wszystko.
Ej, lol! Ej, akurat głowy, to słuchajcie, ja bym sobie wziął w sumie. Czy ja mogę to wykopać? Nie! Ej, mogę to wykopać, to słuchajcie, to w sumie tak naprawdę to sobie wykopię, będę to sprzedawał chłopakom. Ej, co, co on rozwala? Co ty rozwalasz, gościu? Co ty rozwalasz? Nie dotykaj tego...
Nie wiem.
Co? Co ty ro... Nie! Mordo, nie dotykaj tego nawet! A ani mi się śni, żebyś dotykał te, ten dom.
Czego?
Wiesz, ile on kosztował?
Nie.
No i dobrze, stary, nie stać cię na takie rzeczy nawet. Nie dotykaj tego. Co on robi, słuchajcie? Co, co ty wyprawiasz, człowieku? Weź sobie znajdź inne miejsce, jak chcesz coś rozwalić. Mordo, ten świat jest olbrzymi, weź sobie poleć milion kratek w tamtą stronę, to sobie będziesz mógł wszystko rozwalać. A nie, że wbijasz mi się na chatę i mi rozwalasz wszystko, no co to ma być? Słuchajcie, naprawdę.
Nie.
Ale co, co nie, co nie? Co ty robisz? Gościu, weź się ogarnij! O nie! Słuchajcie, ja to muszę rozwalić. Czym to się rozwala? Siekierką? Chyba tak. Nie, nie słuchajcie, wiecie o co chodzi. Ja, ja naprawdę chciałbym go ogarnąć, ale to nie jest do zrobienia. To, to jest, słuchajcie, nie do wykonania. Po prostu on jest tak nieogarnięty. Nie da się go, słuchajcie, ani prośbą, ani groźbą, słuchajcie. Jeszcze najpierw robił mój pomnik, teraz, słuchajcie, moją y, chatę chce niszczyć. I gdzie on teraz uciekł? Halo? Intruzie! Nie! Nie, mordo, tutaj też nie możesz. Tutaj też tego nie psuj. Co ty wyprawiasz? O kurczę, słuchajcie, nie, ja jeszcze zaraz, wiecie, ja nie mam zbrojki. Może lepiej załóżmy, słuchajcie. Ja normalnie chodzę bez zbrojki, bo ten skin mój nowy jest tak ładny, że nie chcę jej używać, ale kurczę. Co? <coughs> On se poszedł w kimę. Co ty, gościu, robisz? Ale wstawaj! Nie ma spania. Gościu, do więzienia zaraz pójdziemy. Tylko się uspokój.
Mm. Chyba ty.
Ej, masz się uspokoić w tym momencie. Przywołuję cię do porządku. Jestem prezydentem Milionowic Maciochem. Co? Ej, gościu! Co jest grane? Nie, słuchajcie, ja nie wytrzymam. Ja, słuchajcie, wejdę sobie tutaj, patrzcie. Yy, sobie, słuchajcie, pójdę się w, w kimkę i będzie fajnie, dobra, słuchajcie, na pewno już będzie dobrze. Uch, trzy, dwa, jeden <coughs> i lecimy, słuchajcie. O nie, tu jest ząbek. Dobra, słuchajcie, gdzie jest intruz? Intruzie! Co ty robisz? Intruzie. Ja przyszedłem się z tobą dogadać. Panie intruzie. Co, yy, co się stało takiego? Czy ja mogę się dowiedzieć, o co panu chodzi?
Nic.
Słucham.
O.
Co?
Pyk, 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 pyk.
Co? Nie! To jest mój gold! Ej, słuchajcie, to, są, to jest mój gold! On mi zniszczył golda! Co ty robisz? Człowieku, przestań! Naprawdę.
All I want for Christmas is you.
Ej, czy ty naprawdę... Po intruzie, intruzie, spróbujmy się dogadać.
Ooh, baby.
Intruzie, poczekaj na mnie. Jako prezydent mogę ci naprawdę wiele zaoferować. Czy, czy ty możesz mi powiedzieć, o co tobie chodzi, czego ty oczekujesz od nas?
Yy, niczego.
To dlaczego psujesz nam wszystko?
Jingle bells, jingle bells.
Intruzie, o co tobie chodzi?
Co tu jest?
Słuchajcie, nie mam pojęcia, ja, ja, ja nie wiem, jak go ogarnąć, ja muszę, słuchajcie, sprzątać te rzeczy.
Wow.
Czy ja mam jakieś bloki? Ej, w ogóle nie mam bloków, ja, słuchajcie, nawet nie mogę tam wejść, żeby te T N T zgarnąć, bo słuchajcie, mu jeszcze przyjdzie do głowy, żeby odpalić to T N T, to by było coś strasznego. Gdzie on jest? Słuchajcie, musimy go gonić. Czy on tutaj wleciał? Tak! On tu wleciał! Nie! Nie! O nie, słuchajcie, on tam zrespił tyle z... Gościu! Czemu zrespiłeś te rzeczy tam? Te zombiaki?
To nie, to nie ja.
Po co to zrobiłeś?
To nie ja.
Przecież ktoś będzie musiał się teraz tym zająć.
No, ktoś się zajmie.
No to może ty byś się tym zajął? Nie, słuchajcie, ja, ja nie wierzę.
Wow. A ja mam słaby miecz.
Ja nie wierzę, ja muszę... Co, co, co słaby miecz?
Mam.
Tak? A ja mam lepszy, to co, chcesz się klepać, gościu? Wyłącz tego creative'a, to się będziemy klepać.
Nie, nie będę ci robił przykrości.
Ale człowieku, przecież ja bym cię sklepał na raz. Przecież ty jesteś takim leszczem. Intruzie, naprawdę, ja z tobą nie mogę wytrzymać. Ej, słuchajcie, zobaczymy tylko, czy, czy mój dom tknął tutaj, czy on y, zepsuł coś.
Ciak.
Yy, nie. Chyba akurat tutaj nie wchodził, to dobrze, słuchajcie, lepiej mu nie pokazujmy tego miejsca, bo dobrze wiemy, jak to się skończy. Lecimy, słuchajcie, na górę, ogarnąć straty i naprawić, słuchajcie, to, co on zniszczył, bo ja po prostu... Nie, on znowu tu jest! Nie, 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 gdzie ty, gdzie ty jesteś? Gdzie uciekłeś, intruzie? O, tutaj jesteś.
Hejka.
Kurczę, jakbym tylko, słuchajcie, mógł go załatwić, naprawdę zrobiłbym to w sekundę. W sekundę bym to zrobił, bo on mi, słuchajcie, zniszczył golda. Tutaj, słuchajcie, co jeszcze straciłem? Yy, żelazo. Tutaj, słuchajcie, tak samo gold był, yy, był.
O, co tu jest?
I tam, słuchajcie, też żelazo.
Lol.
Nie, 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 mordy, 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 nie.
Lol.
Nie, intruzie, nie. Tego nie masz prawa popsuć. Co on robi? Słuchajcie, on jest jakiś nienormalny. Zabudujmy go, słuchajcie, zajmijmy się, zajmijmy się naprawą, słuchajcie, ty, ty, tych rzeczy. Patrzcie, tutaj trzeba będzie szkło ogarnąć, bo, bo rozwalił mi, słuchajcie, ten y, basen, co nie było fajne. Słuchajcie, całe szczęście jest takie, że on tego T N T nie używa, bo generalnie do tej pory zauważyłem, że lubił to robić, a teraz przynajmniej, słuchajcie, tego mi oszczędził, więc to, słuchajcie, jest fart. Bo jakby on tutaj zaczął wybuchać T N T, to naprawdę byłoby mega, mega źle. Ale i tak, słuchajcie, zabrał mi masakrycznie dużo rzeczy. No patrzcie, tutaj był normalnie gold. Pyk, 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 pyk. Tu musi, słuchajcie, wrócić oczywiście gold. Tutaj były, słuchajcie, diaksy. Gold tutaj był. Tutaj było żelazo. Pod maciochem, słuchajcie, tak samo było żelazo. Czarna, słuchajcie, wełna. Przecież ja zrobiłem, słuchajcie, całe ekspedycję, żeby znaleźć czarny barwnik. On sobie tak po prostu to zniszczył.
Uwaga, cisza.
Co jest grane? Ej, co jest grane? Co on gada?
Hehe, hehe.
O co, o co mu chodzi? Intruzie! Intruzie, czy już się uspokoiłeś?
Hehe. He.
Ej, gdzie jest intruz? Przecież on tu był. Intruzie! Co ty robisz? Nie! Nie, mordo, no nie! Człowieku, no co ty robisz? Ale po co, po co te T N T?
Uhu.
Przecież to nic ci nie daje.
All I want for Christmas is you.
Słuchajcie, nie wierzę w to, normalnie świąteczny klimat się udziela intruzowi. On se, słuchajcie, śpiewa jakieś piosenki świąteczne i przy okazji, słuchajcie, wybucha nam miasto. No nieprawdopodobne to jest. Gdzie on uciekł znowu? Halo, intruzie.
Wybierzeli do Maciocha pasterze.
Ale ja bym chciał się tylko z tobą dogadać. Jestem, ja naprawdę mogę ci dużo zaoferować. Jestem prezydentem tego miasta, jestem naprawdę bogaty i mam wpływ tutaj, człowieku. Czy ty nie chcesz się jakoś u- dogadać?
Słuchaj, ty możesz być sobie prezydentem miasta, ale ja jestem jego prezesem.
Prezesem miasta? No dobrze, to się dogadajmy jakoś.
A prezes jest nad prezydentem.
<laughs> Człowieku, wybudujemy ci pomnik jakiś wielki, tylko nie psuj tego miasta.
Okej. To wybuduj.
Dobrze, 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 słuchajcie, musimy wybudować na szybkości pomnik. Ja mam dobry pomysł, słuchajcie, zaraz zobaczycie. Dobrze, panie intruzie, ja zaraz będę budował pomnik dla pana. Podoba się panu taki pomysł?
Masz na to dwadzieścia cztery godzinki.
dwadzieścia trzy, ale ja potrzebuję mniej czasu, proszę zobaczyć. Nie, proszę nie patrzeć, gdzie jest pan intruz? Gdzie jest pan intruz, słuchajcie? On jest na górze, proszę na razie nie patrzeć, słuchajcie, wybudujemy mu taki pomnik, że się normalnie popłacze, słuchajcie, jak mu wybuduję z dirta pomnik, normalnie, słuchajcie, taka kupa, taki kloc brzydki, słuchajcie, to będzie, on, słuchajcie, na pewno wyjdzie wtedy, wtedy z serwera, patrzcie, co robimy. Pyk, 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 słuchajcie, to będzie mega dobre, a przynajmniej takie mam, y, ma, taką mam nadzieję, patrzcie, to będzie on normalnie, taki, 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 słuchajcie, kupsztyl trochę, <laughs> ale to będzie dobre, słuchajcie, jak on to zobaczy, na pewno wyjdzie, słuchajcie, z serwera. Teraz tak, pyk, pyk i teraz Yy, mam, słuchajcie, jeszcze tyle klocków, dobra, pyk. To sobie zrobimy, słuchajcie, coś takiego, o! O, to jest, o! O nie, słuchajcie, tutaj wyszło coś niedobrego, dobra, zrobimy coś takiego, pyk, żeby to wyszło dobrze. Yy, panie intruzie, halo, słyszy mnie pan, gdzie, słuchajcie, gdzie on uciekł znowu? Panie intruzie, przywołuję pana do siebie. Gdzieś, słuchajcie, zwiał, ale jest na serwerze, halo.
Łe.
To jest twój pomnik przedstawiający ciebie, panie intruzie, podoba się pomnik?
Hm. No.
Halo? Halo.
Powiedzmy.
Czyli co, teraz nie będzie pan psuł naszego świata? Słuchajcie, ale mu się chyba nie podoba to do końca. On sobie wziął obsa. Słuchajcie, dobrze, że obsa nie bedrocka, bo przynajmniej będziemy mogli zniszczyć tego obsa. A jakby wziął bedrocka, no ale zawsze wiedziałem, słuchajcie, że to jest taki głupek, który, słuchajcie, nic nie ogarnia. Chyba że specjalnie, słuchajcie, może nie chce być tak złośliwy, że używa obsa. No ale dobrze, bardzo dobrze. I co ty teraz robisz, mordo? No i co ty zrobiłeś?
Zostaw mój pomnik.
No to jest twój pomnik, tak. Ale wiesz, stary, że ja mogę go zniszczyć? Patrz. Jest...
Zostaw, zostaw!
Ja tego zniszczę. Dobrze, zostawię go.
To później.
Ja go zniszczę, słuchajcie, zniszczymy mu pomnik. Co ty robisz? Nie, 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 słuchajcie, musimy zniszczyć ten pomnik. To jest misja na dzisiaj. Koniecznie musimy zniszczyć ten pomnik. Kurczę. Nie, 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 mordo, co ty robisz? Co ty ro- co ty robisz? Co ty robisz z bedrocka? Przecież ja tego nie usunę, stary, to jest mój, moja chata, to jest mój dom. Pogięło cię? Mordo, co ty robisz? Intruz. Przestań to robić. Przecież ja tego nie zniszczę.
Panie intruzie, przepraszam, dobrze, naprawimy twój pomnik. Patrz, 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 patrz tutaj normalnie, gościu, wszystko będzie picobello. Patrz, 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 ja ci tylko zgrywałem, no przecież to były żarty, stary, no co ty. No co ty, gościu, tak wszystko na poważnie bierzesz? Mordy, słuchajcie, musimy tam szybko wejść, musimy tam na, na totalnej szybkości wejść. Pyk, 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 okej. Patrz, naprawiłem twój pomnik, pu, pu, jest wszystko gitara. Możesz zniszczyć teraz e, bedrocka.
Nie.
Dlaczego?
Ten pomnik tu będzie stał do końca
Okej, ale wiesz, że dołem można się dostać, stary.
życia.
Wiesz o tym, że dołem można się dostać. Też. Stary, to nie jest jakby trudne. Nawet jak zabudujesz od góry, to dołem można się dostać. Słuchajcie, serio.
Dobrze.
On nie, nie, słuchajcie, on nie jest ogarnięty. Możemy popatrzeć, słuchajcie, co on robi nieudolnie. <laughs> Bo przynajmniej, słuchajcie, jest beka, ale naprawdę martwię się, martwię się, bo przez kilka dni, słuchajcie, nie było go na serwerze i było naprawdę spokojnie. Było tak, jak powinno być, słuchajcie, w Milionowicach, czyli po prostu był, panował spokój, porządek, a on se nagle wbija, słuchajcie, psuje mi dom, psuje mi drogi dom, psuje, słuchajcie, basen, pomnik, stawia, słuchajcie, przede wszystkim to jest najgorsze, słuchajcie, bo te, tego obsa, słuchajcie, można rozwalić na szybkości, ale Bedrocka ja nie zniszczę nigdy. Słuchajcie, on jest jedyną osobą, która może zniszczyć Bedrocka. Więc będziemy, słuchajcie, musieli jakoś go przekupić chyba, ale to nie dzisiaj, bo słuchajcie, dzisiaj już jest chyba na mnie zły. Gościu, co ty robisz tam na dole? Nie, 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 ja się nie dam, słuchajcie, ja stoję w tym miejscu. I on nie postawi tu, on tu nie postawi, nie postawi tutaj. Słuchajcie, nie, muszę mu, nie, nie pozwolę, nie pozwolę na to. Słuchajcie, dobrze. Mamy problem. Mamy problem, intruzie. Intruzie, jestem prezydentem Maciochem, przyszedłem w dyplomatycznych stosunkach się dogadać z panem.
Tak. Po powodzenia życzę.
E, czy chciałby się pan dogadać z Maciochem? Bo Macioch jest naprawdę prezydentem, któremu zależy na dobrze każdego mieszkańca Milionowic, a pan Intruz jest jego pełnoprawnym mieszkańcem, także oczywiście prezydentowi Maciochowi zależy na dobru również pana Intruza.
Nie. Macioch podpadł.
Co? Jak to podpadł? Przecież Macioch jest genialny. Co zrobił złego niby?
Chciał mnie strollować, to teraz ja stroluję jego.
No nie, ale gościu, ty nie rozumiesz, że ja tego nie zniszczę.
Rozumiem.
Nie wierzę, słuchajcie, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, co słuchajcie, ale, ej, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ja zawsze wiedziałem, słuchajcie, że on jest yy, wybitny inaczej. Patrzcie, słuchajcie, sobie wejdziemy górą normalnie, patrzcie, możemy tam wejść górą bez problemu. Tylko że... Tak... Aha, okej, czyli jednak nie wejdziemy, słuchajcie, chyba mnie przechytrzył, ale słuchajcie, tak naprawdę, nawet jeżeli moglibyśmy tam wejść, to nie zmienia bardzo naszego problemu, bo problemem nie jest obsydian, tylko ten bedrock, słuchajcie. Ale patrzcie, tam jest obsydian, czyli słuchajcie, jakbyśmy sobie tam weszli, będziemy mogli wejść i zniszczyć przynajmniej jego pomnik. Patrzcie, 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 co zrobimy. Pyk. Okej. I teraz, słuchajcie, jesteśmy tutaj, możemy to rozwalić i się tą kratką dostaniemy do środka. Przynajmniej, słuchajcie, zniszczymy jego pomnik. I to, słuchajcie, będzie dobre. Przynajmniej, słuchajcie, pomnik jego ucierpi i to będzie spoko, słuchajcie, bo on ewidentnie, słuchajcie, nie jest spoko. O, ewidentnie nie jest, to słuchajcie, przynajmniej go...
Eee, co ty zrobiłeś?
Hejka.
Nie. Słuchajcie, ratujcie mnie. Ratujcie mnie od intruza intruzie. Zróbmy tak, panie intruzie, rzeczywiście dzisiaj yy, przeholowałem. Dzisiaj pan Macioch yy, przesadził. Czy możemy się umówić na spotkanie jutro o godzinie jedenastej? Ja zapraszam do najlepszej milionowickiej restauracji. Pana. Ja pana zapraszam.
Możemy.
Yy, będziemy o, rozmawiali na temat sojuszu, bo ewidentnie n- obie strony potrzebują porozumienia. Panie intruzie, czy pan przystaje na taką propozycję?
Mogę.
Milionowice cierpią bez sojuszu między nami. Między Maciochem, prezydentem Maciochem, a właśnie panem intruzem. Musimy się dogadać.
Mogę.
Musimy się dogadać koniecznie, słuchajcie, bo po prostu tak nie może dalej być. Odpowiesz, człowieku, za wszystkie szkody, które nam wyrządziłeś. Odpowiesz jeszcze. Zobaczysz. Co on robi? Wiecie co? Po co on tam wchodzi? Nie, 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 słuchajcie, znowu coś odwali. Jakiś T N T pewnie wybuchnie, słuchajcie, strzelam. Tak strzelam, no bo po co miałby tam schodzić? A tam są dalej te zombiaki? Słuchajcie, dobra, zaraz zobaczymy, ale być może będziemy musieli uciekać. Co jest? Ej, co ty robisz? <coughs> Gościu, to nie jest twoje y, mieszkanie. Co ty robisz? Zostaw te łóżka. Człowieku, to jest y, Abry sklep, a on to, on to kupił ode mnie, ja to wybudowałem. No co, co, co on robi, słuchajcie, musimy to szybko rozwalić. Musimy rozwalać te łóżka. Ej, ile ja będę miał łóżek, słuchajcie, będę sprzedawał te łóżka. Ej, w sumie to nie chcę tych łóżek, wiecie? Bo nie potrzebuję, słuchajcie, ich. To jest Abry własność, to niech Abra się martwi. Oczywiście, słuchajcie, ja też się martwię. Ale najważniejsze jest to, słuchajcie, zapomniałem o tym, patrzcie, co ja mam. Trzy głowy smoka, dzięki temu, że po prostu ten gałgan nie ogarnął, ile one są cenne. Wy nie macie... Mordo, mordo, wypuść mnie, halo, intruzie. Halo, panie intruzie, poproszę mnie wypuścić, proszę uprzejmie. Bo się jutro nie będziemy mogli spotkać, panie intruzie. Dobra, słuchajcie, patrzcie, ogarniemy sobie w ten sposób. <gasps> O, wypuścił mnie, słuchajcie, intruz jest jednak dobrym ziomkiem, nice. Dobra, panie intruzie, y, czy pan chce tutaj y, zamieszkać u nas? Do, dobrze, może pan tutaj zamieszkać, do widzenia, do widzenia. Ja naprawdę nie mogę na pana patrzeć, y, także widzimy się jutro w takim razie, tak? Gdzieś uciekł, ale do jutra...
Mhm.
Po co on tam... Do jutra, panie intruzie, musi pan usunąć ten bedrock, słyszy mnie pan? Słuchajcie, chyba mnie już nie słyszał, to, to, to jest nieprawdopodobne. Zobaczmy, słuchajcie, jeszcze raz ten pomnik, bo go y, najbardziej mi tak naprawdę szkoda, bo słuchajcie, no on był jednak fajny, patrzcie, totalnie zdewastowany, totalnie zniszczony, także słuchajcie, jeżeli ten odcinek wam się podobał, to pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję na kanale, bo macie codziennie live'a i codziennie odcinek, a jak widać, słuchajcie, z intruzem sprawa się nie wyjaśniła, nie uspokoiła i słuchajcie, dalej może być z tym syf, więc naprawdę warto zostawić suba. Tymczasem dziękuję wam za oglądanie, do następnego i yo!